Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku, jestem Mateusz, to jest Zagrajmy w Tomb Raider yy, po reboocie. Ostatnio zdobyliśmy czekan, a, którym nie mogę atakować, ale którym mogę się wspinać. O, no! Prawie byłby fail na początek odcinka, ale nie szkodzi, jestem wszechstronny.
Znalazłeś coś? Nie, nic. Co? Nic! Nikogo tu nie ma! W życiu tutaj nie dotrą! To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę. Do diabła! Wsparcie!
Bęk. Dawaj heada. Haha. I co, panowie, frajerzy? Nasz kolega się zawiesił na... Cześć, pani Kurko. Pani Kurko też coś ma dla mnie? No, cudownie. Tu coś było. Jest. Geoskrzynki. Kuźwa, geoskrzynki, no. Kto to widział? Jakieś geoskrzynki tu. Aha, tutaj jest coś. Okej. Okay. Ale ja bym chciał jeszcze iść tutaj do pana. Patrzę, że mogę sobie tą lampeczkę. A, to już nie działa. Nie chcę tego, chcę to. Chcę to i chcę to.
Rozmawiałem z wieśniakami. Surowo zakazano mi opuszczania pałacu, ale to mnie nie powstrzymało. Moje obowiązki tutaj są jasne. Muszę poznać prawdę. Ale opowieści, które odkrywam, są niewiarygodne. Krążą pogłoski o zjednoczeniu królowej ze światem duchowym. Powiadają, że rozkazuje ona słońcu i deszczowi, że jej ziemie
Mm, no dobra. Deszczowa królowa. Dobrze, że nie królowa loda. A, nie mogę sobie tu wskoczyć. Ja już się bałem, że... O nie, zepsułem. Dobrze. Czy tutaj coś... O, jest tu coś. To z chęcią się tu wespnę. Wydaje mi się, że taki sposób wchodzenia jest szybszy. Uuu, tu by się przydało, ale nie mam jak tego mm, rozpalić.
To przypomina moździerz z tłuczkiem. Pewnie służyło do przygotowywania leków i ziół.
Okej, jest tu coś ciekawego? Nic nie widzę, żeby tu coś cokolwiek było.
W moździerzu są drobne kawałki kości.
O!
Hmm, mam nadzieję, że zwierzęcych.
Mm, robili mączkę kostną, żeby y, szybciej y, te... Szybciej uprawy rosły. No Lara, ty widać, że nie grałaś w tego, w Minecrafta. Ewidentnie, masz braki. Mm, dobra, wolę to przeskoczyć, bo po tej belce to ja zjadę. Znając życie. O! Mogę sobie to rozpalić. To mogę się od razu wrócić, rozpalić ołtarzyk. Nie wiem, czy od razu za to był exp, czy dopiero pod koniec. Dawać skrzyneczkę.
W każdym razie warto to zrobić. I cyk. Kolejny ołtarz. O, dziesięć expa. No i proszę. Można? Można. Jeśli się chce. Tylko nie widzę, przynajmniej nie zauważyłem, gdzie Lara trzyma taką pochodnię przy sobie w razie czego. No bo ona ją wyciąga. Okej, ja wszystko rozumiem. Czy ona ma ją z- na plecach? Nie, to jest pasek. Dosyć dziwny jest ten pasek. Aha, bo to jest pasek na kaburę. Ma czekan. O, zabandażowała sobie rękę. Ale bok dalej jest przebity. No cóż, pewne rzeczy się nie zmieniają. Okej, tutaj nie mogę. Okej. O, shiftem się mogę spuszczać. Znaczy... Hmm, niefortunny dobór słów może. Okej, Lara, wskakuj. Mm, no wszystko... A, tam mam iść, dobra. Ja troszeczkę poszłem w złym kierunku. Yy, dobra, wchodźmy na górę, więc. Wow, się wszystko niszczy. Zapewne ten most jak po nim przejdę, to się rozwali. No tak czułem. Dobrze, że ten czekan się magicznie pojawił w ekwipunku Lary, znaczy przy ręce.
Laro, jesteś tam?
A nie, nie jestem.
Reyes, znaleźliście Sam?
Jesteśmy na jej tropie.
Dobrze, spróbuję nadać sygnał S O S ze starej wieży radiowej. Jakieś wskazówki?
Hej, Laro, musisz znaleźć terminal radiowy. Będzie wyglądał jak stara centrala telefoniczna.
Dobra, dam znać, kiedy go znajdę.
Hej, hej, wstawaj, wstawaj! Mamy tu intruza! Dalej łapać ją!
Proszę!
Skąd się tutaj wzięła?
Nie musicie tego robić!
O! Panowie, yy, jesteście... No ty, wychyl łeb. Chodź tu. Kolego, koleżanko. Noż ty, mendo! Wychylisz ten łeb. Gościu. No. I co, co, co za ludzie po prostu, no. Podejdziesz kulturalnie, on będzie niekulturalny i jak ty masz się w takiej sytuacji zachować, no? No cóż. Zapalaj to i dawaj mi tutaj skrzyneczkę. Bo chcę moje śrubki. Znaczy nakrętki. Ale mogą być też śrubki. Przechodzimy przez kolejny loading.
Mam złe przeczucia.
I have bad feeling. Też mam złe przeczucia. Okej.
Mam wrażenie, że mam pleśń w kubku. Może jednak nie będę tego pił?
Mówię ci, Reyes, to jakaś mechaniczna usterka, a nie elektryczna.
Się?
Teraz, Alex. Ja.
Wygląda na to, że to może być jednak problem z elektryką.
Poważnie?
Hej. Hej! Kim jest ta mała lisiczka, co?
A, urocza, prawda?
O, bardzo urocza.
A, to Alicja.
Alicja, tak?
Moja córka.
O.
Ma czternaście lat. I już jest mądrzejsza od ciebie.
To musi mieć chyba po swoim ojcu.
Nie zwracaj na niego uwagi. No i
Okej, zajmę się tym. Coś z elektryką. Po ojcu. Tak.
Byłem ci ja raz nad jeziorem. Łowiłem przy księżycu.
Ej, Grim, trzeba pozamykać włazy.
Tak, tak, już idę. Więc siedzę nad tym jeziorem i widzę, że coś do mnie płynie. Wynurza się z wody. Niewiele myśląc, dałem z dynki. Wiesz, działa w dziewięciu przypadkach na dziesięć. Potem cały tydzień dochodziłem do siebie. I od tamtej pory nie tknąłem ani kropli. Do zobaczenia przy kolacji, sam.
Mhm.
Będziemy tam, wiesz.
Dobrze, możemy kręcić? Dziękuję. Doktor James Whitman, scena piętnasta, ujęcie trzecie, akcja.
No dobrze, teraz ją złap i rozetnij jej brzuch. O tak. Tak, musisz.
Chryste, panie, cięcie, cięcie, cięcie! Ach.
E, on ma zamiar wrócić?
Doktor James Whitman, archeolog.
Pójdę po niego.
Słynny archeolog, odkrywca. Rzadki gatunek ryby. Nie jestem od krojenia rzadkich gatunków ryb.
Słynny archeologu, doktorze Jamesie Whitman.
Jestem archeologiem, odkrywcą.
To tylko ryba.
Nie będę kroił żadnych ryb.
Poradzi pan sobie.
Nie będę kroił ryb. Cholerne reality show telewizyjne. Miałem zapoznawać ludzi z kulturą, a nie nowymi przepisami na obiad. Eee, bez urazy, Johna.
Widzowie pragną treści, doktorze Whitman. Wie pan o tym. Póki nie znajdziemy zaginionego królestwa, potrzebujemy filmu. Może zaczniemy od początku, dobrze? W montażu zrobimy z pana Gordona Ramsaya, zobaczy pan.
Doktor James Whitman, scena piętnasta, ujęcie czwarte, akcja.
Wolałbym być Makłowiczem.
Okej, złap ją dobrze i rozetnij jej brzuch. O tak.
Studiowałam historię Yamatai tak długo, że mogłabym ją wyrecytować przez sen. Jeśli jednak się mylę i królestwo nie leży w Smoczym Trójkącie.
Pamiętam, jak znalazłaś to na wykopaliskach ojca. Przybiegłaś do mnie w swojej piżamce w pingwiny, żeby się pochwalić.
<laughs> Miałam pięć lat. To było moje pierwsze znalezisko.
Tak. Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Hmm. Ojciec też tak powtarzał.
Ojciec coś o tym wiedział. Możesz mi wierzyć. Byłby z ciebie bardzo dumny, Laro.
Zbliżamy się do sztormu.
Cóż, cokolwiek nas czeka, poradzimy sobie.
Hm.
<sighs> Czy oni muszą o dwunastej kosić w, nie, w sobotę? Nie można o dwunastej w poniedziałek kosić, jak mnie w domu nie ma?
No dobrze, Laro. Weź się w garść. Wszyscy na ciebie liczą.
No, to prawda. E, ale czy to znaczy, że mam się śpieszyć? E, no dobra, wezmę sobie większy magazynek. W sumie czemu nie? E, aha, to jest amunicja. O! Mogę cię zebrać, kolego? Nie mogę. To po co ja do ciebie strzelałem? Szczur! No jak to cię nie trafiłem? Noż ty... Aha. Udało się. No i proszę. Można? O, tu coś jest. A, roślinka. Dobra. Ej, może nie rozpalaj.
Nie celuj we mnie!
Dobra, cichutku. Skradamy się do tego pana żołnierza. Znaczy, to nie jest pan żołnierz, tylko to jest pan...
Muszę cię zameldować. Potrzebujesz czegoś? Nie trzeba.
To nie jest pan żołnierz, tylko to jest pan... Nie wiadomo, kto to jest.
Ciekawe, że po tylu latach w ogóle działają!
No. Ha! Łatwo! I tak właśnie załatwia się takich osobników.
E, impertynentów, którzy ośmielili się wejść tu, na tę ziemię, na ziemię Yamatai. Czyli gdzieś był ten jeden, którego ja sprzątnąłem. Nie wiem, czy to jest ten? Nie, no raczej to nie jest ten. Tu on powinien leżeć, no właśnie. Yy... No cóż. Nie zaczyna się z panią archeolog. U. To jest jeszcze jeden. Ktoś. Co ty robisz? Tak w ogóle bardzo byłem zasta- zastanawiający się, co ty robisz. Czy ty spawasz blachę z, z, z tym? Z filarami? Ciekawe metody tutaj macie, panowie. Nie powiem. Coś może być. Ha! Wiedziałem. A, amunicji mam pełno. No, ciężko, żebym miał mało, jak ciągle, kurde, albo odzyskuję strzały, albo zabijam po cichutku. Można i tak. Mhm. Czy tu jest skrzyneczka, jaką lubię? No, może być i taka.
Ta moneta znalazła się w obiegu w Japonii prawdopodobnie w połowie dziewiętnastego wieku.
Okej. No. I coś tu mogę zobaczyć? Nie? Nic? No dobra, jak nic, to nic. Mówi się trudno. I idzie się dalej. Dobrze. No, uuu. Nie mogę. A co ja mogłem podnieść? A, strzały. To nie chcę. Fajnie, że chłopcy tutaj łazi. Tam se leży. Pomyślał sobie, biedny chłop, zasnął sobie. A to, że ma akurat wbitą strzałę, to... Mogę? O, fajnie. Mogę gasić takie rzeczy. To miło z waszej strony. Aj! Dobra. Już myślałem, że nie zginął, bo tak se... Tak se zamarł na chwilkę. Tutaj mogę wyskoczyć, a tutaj jest cosik. Czy tutaj nic nie ma? A, jest cosik. Uuu. No jest to. Białe skrzynki, fajnie. Miło, kulturalnie, po koleżeńsku. O, a to nie.
Bunkier? Z czasów drugiej wojny światowej. Prawdopodobnie japoński.
No, raczej nie e, ten. Nie niemiecki.
Co tutaj?
Zamarznąć można.
Podążam teraz za ojcem Matiasem na dobre i złe. Jeśli mam utknąć na tej wyspie na zawsze, przynajmniej dostałem najlepszą pracę. Nazywa mnie swoim pierwszym Solari. Matias może i jest szalony, ale przy tym inteligentny i niebezpieczny. Dużo wie na temat wyspy. Sądzę, że jeśli kiedykolwiek mamy się stąd wydostać, on jest naszą.
Okej.
Jest tam kto?
Hmm. Pan Matias musi mieć naprawdę silny charakter, że tak sobie podporządkował całą grupę. Dobrze, idziemy. Jest skrzyneczka, dobrze. Ale teraz po cichutku.
Ostrożnie, są pełne paliwa!
<gasps>
Po co im ono? Pewnie do napędzania generatora w wieży. Jak my je do cholery wniesiemy po schodach? Dobre pytanie. Na razie je tu zostaw.
Nie wiem, jakoś będziecie musieli sobie poradzić.
Później warto wrócić. Niech będzie.
Dam radę, dam radę. U, udało się. No. Aha, bo to jak już otworzyłem, to już zebrałem, okej. No można i w ten sposób. Pewnie, że... Ała, ty! Kolego! Haha! Ja mogłem sobie to strzelić. A, widzicie. No mogłem. Ale tego nie zrobiłem. A właśnie tak się zastanawiałem, o co to jest? Okej. Kolejna rzecz do spalenia. Gdzieś tu był ogień. Jest. Właściwie myślałem, że wiecie, że muszę jakoś pochodnie rozpalić czy coś, ale tak się zastanawiałem, jak to rozpalić. Zapomniałem, że przecież w grach beczki wybuchają od strzału. Okej, pewnie jeden na dwadzieścia. I bieżąco. No dobra, ale... jeden na pięć. No to już lepiej. Kolego, trzy naboje na ciebie zmarnowałem, wiesz? Jak ty się z tym czujesz? A, już nic nie czujesz. Trudno.
Szyba wygląda na słabą.
Podnieś mi to. Jak to? Czekaj. No tak zakładam, że muszę to tak rzucić. Coś się tam hajcy? Nic się tam nie hajcy, aha. Nie, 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 Laro, nie, nie! Wracaj tu.
Bo ja chcę, żebyś... To mi spłonęło. Eee, dobrze, to na razie sobie zostawimy. Przejdziemy dalej. Kurde. Totalnie dawno nie grałem w grę, której nie znam. Muszę przyznać. A jakbym tutaj właśnie rzucił to? No.
Nie ma dokąd uciec! Popatrzę, jak umierasz.
Ej, kolego. Ja ci powiem, że yy, troszeczkę możecie wypierdzielić kosmos. Ups. Cześć panowie. O, otworzyły się drzwi. A to jest tutaj, dobra. No i to jest niezawodny sposób, jakby ktoś na przykład zapomniał kluczy od mieszkania, czy coś. O, tu jest jeszcze jedno, ale nie mam od czego zapalić. Ale tu chyba była jeszcze jedna ta, to sobie weźmiemy ją. Jak to nie była? To gdzie była? <gasps> O nie, zgasły. No one live. No dobra. Yy, to wezmę sobie z tego. Yy, w każdym razie, co chciałem powiedzieć, jakby ktoś szukał takiego niezawodnego właśnie sposobu na otworzenie drzwi w momencie, gdy nie mamy kluczy, no to wchodzimy do mieszkania, odkręcamy yy, kuchenkę gazową, rzucamy zapałki, zapalniczkę, tak żeby yy, zajęła się butla, budynek się wysadza i drzwi zostają otwarte. No. Uuu.
Wykończ mnie. Proszę.
Wiesz co, nie.
Idzie!
Raport polowy z ekspedycji. Mimo iż z powodu burz straciliśmy dwa statki z ładunkiem, ekspedycja zdołała dotrzeć na brzeg. Założyliśmy centrum łączności wysoko w górach i zaczęliśmy budować bazę na wybrzeżu.
Okej. Okej, no fajnie. Nie zabiłem go, więc mnie sprzedał.
Idź do diabła.
Nie mogę ci przeszukać? No dobra, ale dałeś dwadzieścia expa. Okej, mamy karabinek. Haha, frajerzy. No.
No przeładował. Uuu. Dobrze, Lara, że y, ten. Że, że, że... Co? No kurde, dostałeś, chłopie, heada, że teraz już ci nie przeszkadza yy, zabijanie, tak? Jak jelonki, jelonka trzeba było za, zabić, to o nie, jelonek, biedny jelonek. Potem, och, no musiałam zabić kogoś tam, niestety. A teraz dziesięciu ludzi. I nic. No i zmieniają się ludzie, zmieniają. Dobrze. pięćset trzydzieści, to dobrze, będzie na, na ulepsza U.
Ojciec Matias nas wyzwoli.
No dokładnie.
Od czego? Od tej wyspy?
Od głodu, ognia, choroby, zarazy. To nie ja. Wszystkiego innego. O, jest tutaj. Co? Mógłbyś powtórzyć? Ej, bo kolego, bo nie usłyszałem. Tak jakbyś yy, jeszcze raz i głośniej. Bo jakby yy, ta, ten nabój, który yy, jakby przerwał ci i już ci nie przerwie drugi raz. Ja, ja już na to nie pozwolę, nie będę strzelał. Do ciebie. Bo twoi koledzy nie mogą na to liczyć. Dobrze, naciskamy wielokrotnie. Och, jak naciskam, naciskam, naciskam. Dobra, o! Pięknie. Powinienem dostać expa. O, ukończyłem to wyzwanie, fajnie. Miło, kulturalnie, sympatycznie. Listki.
Alex, jesteś tam?
Jestem.
Terminal jest zniszczony.
Cholera. O ile nie spotkałaś po drodze jakiegoś fachowca, będziesz musiała się połączyć ręcznie przez terminal serwisowy.
Okej, to chyba nic trudnego.
W sumie tyle, że najpierw musisz go znaleźć. W takich starych wieżach montowali je wysoko. Bardzo wysoko. Zawsze. Bardzo wysoko.
Kolejna wspinaczka. Świetnie.
Jakby super. Yy, już widzę tego serwisanta, który idzie yy, tą wieżę tak naprawić i mówi: o! Super, muszę wejść te pięćdziesiąt metrów wyżej.
Zostałem sam. Wszyscy pozostali nie żyją. Tak jest lepiej. Obserwowałem z klifów, jak ich nędzną łódką miotają fale i wiatr. Chmury wyglądały jak dłoń zawieszona nad wodą, próbująca złapać ich nieszczęsną łódź. Nikt nie przeżył gniewu burz. Patrzyłem
Okej. No, psychopata. Ja się zastanawiam, czy ta gra y, wyszła po Far Cry'u trzecim, czy przed Far Cry'em trzecim. Co jest? Okej. Bo... Uff, przepraszam. Mm. A chyba właśnie najbardziej takim znanym psychopatą i villainem, fenomenalnym zresztą, był właśnie Vaas Montenegro z Far Cry'a trójki.
Lepiej, żeby ta wieża działała.
No i czuć, czuję tutaj pewną inspirację, nie? Yy, natomiast się zastanawiam właśnie, w trójce to było dużo lepiej zrobione, yy, bo tam spotykaliśmy tego Vaasa często i tak dalej, a tutaj tylko czytamy notatki. Okej.
Śnieg? To nie jest normalne.
Oj, tam zaraz. I czemu nie spadłeś? Dobra, zrób sobie tu reloada, Larko. Pewnie możesz... O, możesz expa wbić, możesz tego. Dobra, fajnie. Co my tu mamy? Yy, ha, ha, ha. Dłuższy magazynek. Stabilność przy funkcji rozprasza gazy. Jak to jest? Aha, na tej zasadzie. Dobrze, to weźmy to. Weźmy to. I nic więcej tutaj nie zdziałam. Mogę sobie dodać punkcik. O! Co to jest? Okej. Hmm. Nie wiem, wezmę to.
Okej. To co? Musimy iść dalej. Chociaż mamy prawie trzydzieści minut, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć w tym momencie odcinek. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Tomb Raider. Pa, pa!